I ostatnia nadzieja na to, żeby zdobyć honorowego gola, ale zachowuje ponownie czyste konto Patryk Letkiewicz. Dał tutaj w tym sezonie dobrą zmianę za Kamila Brodę. No i myślę, że utrzymał też miejsce w podstawowym składzie. To była ta ostatnia akcja.
Ale Adam Basse miałby bramkę.
Basse miałby gola, bo to on tutaj wykorzystał atut swojego wzrostu. Wyszedł w górę, ale nie pokonał Letkiewicza. trzy do zera. Kuziemka, Igbekeme, Rodado. Wszystkie te trzy bramki padły w pierwszej połowie. Wisła wygrywa zasłużenie w Niepołomicach. Puszcza doznaje czwartej porażki w tym sezonie. Ktoś powie, tylko czwartej na yy, trzynaście meczów, ale jak z tych pozostałych się aż osiem remisuje, to ciężko jest o dobrą pozycję w tabeli. Tak to wygląda. Na czele Wisła oczywiście dzisiaj jest trzema punktami, więc łącznie tych punktów trzydzieści dwa. Puszcza tyle samo punktów co Stal Mielec i tylko punkt od najgorszych drużyn w lidze. Przypominamy sobie szybciutko bramki. Dziewiąta minuta.